Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i jadł wobec nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysł, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia z martwych wstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Autorem tych słów przed chwilą usłyszanych jest święty Łukasz, autor jednej z Ewangelii, a właściwie Ewangelia jest jedna, tylko on ją spisał. On z wykształcenia był lekarzem. To znaczy, że miał naturalne wyczucie, dbałość o takie szczegóły. Pokazuje Jezusa, który bardzo mocno lituje się nad ludźmi, wzrusza się. Jako lekarz widział biedę ludzką. Dlatego w tym fragmencie przed chwilą usłyszanym jest ta niesamowita dbałość, podwójna dbałość, gdzie Łukasz pokazuje Jezusa nie jako zjawę. Apostołom wydaje się, że widzą ducha. Popatrzcie, mam ręce, mam kości, duch tego nie ma. Macie tu co do jedzenia? W ten sposób Łukasz pokazuje, że chodzi o prawdziwy fakt zmartwychwstania. Po ludzku jest to niemożliwe. To jest niemożliwe, jeżeli ktoś nie żyje, żeby potem żył. To jest niemożliwe. Dlatego Łukasz i każdy z ewangelistów, ale Łukasz jako lekarz bardzo mocno jest do tego przygotowany. Pokazuje żywego, zmartwychwstałego Jezusa. Jego ciało jest tym samym ciałem, które miał za życia.
Jest jakoś przemienione, jest jakieś inne, nie podlega ograniczeniom fizycznym, przechodzi mimo drzwi zamkniętych. To jest niesamowicie ważne, żeby podkreślić, że zmartwychwstanie jest faktem, bo nie mogę opierać swojej wiary na wierze w garbate aniołki, na czymś, co nie miało miejsca. Zmartwychwstanie jest największym cudem, jest podstawą, na której potem budujemy wiarę. Jezus przychodzi do wieczernika. To jest ten moment według naszego sposobu liczenia czasu, niedziela wieczór. Apostołowie już mają pierwsze wzmianki, już zaułapali, że grób jest pusty. Kobiety nie spotkały ciała Jezusa w grobie, ale gdzie On jest? Jeszcze go nikt z apostołów nie widział na własne oczy. Tylko tych dwóch uczniów namieszało, bo opowiadają, jak go spotkali w drodze. Jezus przychodzi do apostołów, do wieczernika, do swoich. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. To reakcja apostołów, kiedy zobaczyli Jezusa stojącego pośród nich. Absolutnie normalna, ludzka. Nie wiem, jakbym zareagował, gdybym zobaczył obok siebie kogoś, kogo 3 dni wcześniej wkładałem do grobu. Może bym zszedł na zawał. Absolutnie normalna reakcja. Dlatego Jezus według Łukasza niesamowicie stara się ich przekonać. Słuchajcie, ten, który umarł, ja naprawdę jestem pośród was. Ja naprawdę jestem tu przy was. To zatrwożenie, chyba nam tego dzisiaj brakuje. Może żeśmy się przyzwyczaili do tego, że Jezus zmartwychwstał, alleluja i do przodu. Ale apostołowie na pewno mieli ciary na plecach. Ale dlaczego przyszedł właśnie wtedy? Dlaczego nie przyszedł godzinę wcześniej albo godzinę później? Dlaczego przyszedł w momencie, kiedy dwóch uczniów, to są ci uczniowie, którzy idą do Emaus i po drodze przyłącza się do nich Jezus, oni na początku nie mają o tym pojęcia, ale dopiero później poznają Go, kiedy siadają z Nim do stołu, poznają Go przy łamaniu chleba. Jezus przychodzi dokładnie w momencie, kiedy tych dwóch uczniów opowiedziało swoją historię, jak spotkali Jezusa w drodze, jak Go poznali przy łamaniu chleba. Jezus przychodzi jako dopełnienie ich słów. Oczywiście, że to nie jest przypadek. U Pana Boga jest porażająca logika, którą trzeba odkryć. Ponoć bardzo wielu wierzących jest wśród lekarzy neurochirurgów i wśród fizyków, którzy widzą niesamowicie ułożoną harmonię świata. U Pana Boga jest porażająca logika. Żeby poznać Pana Boga, żeby Go spotkać, najpierw ktoś mi musi o Nim opowiedzieć. I to nie suche fakty, wiedza. Musi mi o Nim opowiedzieć ktoś, kto Go już spotkał. Musi być świadectwo wiary. Dlatego na każdej mszy świętej najpierw czytamy Słowo Boże, oby pobożnie, ze zrozumieniem, z zaangażowaniem. A potem przechodzimy do tego drugiego stołu, odsyłam do rekolekcji o marnowanym Bogu, gdzie tego Boga dosłownie bierzemy w ręce.
Żeby kogoś pocałować, najpierw trzeba mu powiedzieć, kocham cię. Najpierw teoria, potem praktyka. To jest porażająca, niesamowita, fantastyczna logika. Musiał mi ktoś opowiedzieć o Jezusie, żebym go wreszcie osobiście spotkał. Dlatego tych dwóch uczniów opowiada o tym, co ich spotkało w drodze. Poznaliśmy Pana, siedzieliśmy z Nim przy stole. I w tym momencie Jezus wchodzi i pokazuje, objawia swoją twarz pozostałym apostołom, uczniom, tym, którzy są w wieczerniku. I co on tam mówi? Niby fajnie, z radości jeszcze nie wierzą, z radości jeszcze nie wierzą, ciekawa rzecz. A on im opowiada, co we wszystkich pismach odnosi się do niego, że słuchajcie, Mesjasz musiał cierpieć. Zmartwychwstanie? Cofamy się do piątku? Czemu nie idziemy dalej? To nie jest tak, że Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielkanoc to jest raz w roku. My to świętujemy, żeby sobie pokazać, że takie ma być moje życie w ciągu roku, że Chrystus ciągle za mnie umiera i dla mnie zmartwychwstaje. Po co? Zwróćcie uwagę, że w tej Ewangelii jest mowa tak naprawdę o nawróceniu i odpuszczeniu grzechów. Że On to zrobił, żebym ja zupełnie inaczej na życie i na swoje życie i na świat patrzył i żebym się z grzechów wyzwalał. Ta Ewangelia rozpoczyna się od świadectwa i kończy się wezwaniem do świadectwa. Wy jesteście świadkami tego, mówi Jezus do wszystkich, którzy są w wieczerniku. Usłyszeliście o mnie, kim jestem, zobaczyliście, że jestem, teraz proszę o tym opowiadać, świadczyć. Począwszy od Jerozolimy, a potem wszystkim narodom. Nie tam, gdzie mi się podoba, ale w ściśle określonym miejscu. Tam, gdzie mnie zabili, ukrzyżowali, tam, gdzie mnie najbardziej nie lubią, nienawidzą, tam, gdzie najwięcej namieszałem, tam najpierw opowiadajcie o mnie, że jestem, że żyję, że zmartwychwstałem, że zmieniacie dzięki temu swoje życie, bo ja zmartwychwstałem, a w takim razie nie ma rzeczy niemożliwych. Ta Ewangelia rozpoczyna się od świadectwa i kończy się wezwaniem. Teraz idź i pokaż, gdzie jest to zmartwychwstanie Jezusowe, gdzie ono jest widoczne w twoim życiu, skoro nazywasz się chrześcijaninem, skoro w niedzielę chodzisz do kościoła, skoro mówisz, że wierzysz, to po czym to poznać? Wy jesteście świadkami tego. Nigdy w historii nie było tak wielkich prześladowań chrześcijaństwa jak obecnie. Nigdy w historii nie było tak wiele środków zaangażowanych do tego, żeby w imię wiary zabijać drugiego człowieka tylko dlatego, że w Chrystusa wierzy. Mówił o tym Jan Paweł II, mówił o tym papież Benedykt, a ostatnio w Koloseum podczas Drogi Krzyżowej w Wielki Piątek o świadectwie prześladowanych chrześcijan wspominał papież Franciszek. Co ja z tym robię, kiedy siedzę sobie w ciepłym domku, kiedy przychodzę i pobożnie rączki składam i mówię, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś Najwyższy, Jezu Chryste. Czy ja o Nim świadczę?
Ile mnie kosztuje moja wiara?
OK24TV. Wszędzie, gdzie jesteś. Zawsze, kiedy chcesz.